Dziś chcę przemówić prosto do twojego serca o czymś, co wysysa z ciebie siły, czekaniu. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego tak wiele drzwi wydaje się zamkniętych? Dlaczego odpowiedzi nie nadchodzą? Dlaczego milczenie Boga tak bardzo boli? W tym przesłaniu sam Bóg wyszepcze głęboko w twojej duszy i objawi, że czekanie nie jest karą, ale częścią głębokiej podróży transformacji. Przygotuj się, bo każde słowo będzie jak klucz, który otworzy ukryte w tobie pomieszczenie. Wiem, że twoje serce pyta w zimne, bezsenne noce, dlaczego nie słyszysz mojego głosu. Widzę twoje zmęczone oczy, błądzące po ciemnym suficie, czekające na znak, który zdaje się nigdy nie nadchodzić. Myślisz, że uciekłem, że zakryłem uszy, że pozwoliłem twojej modlitwie upaść w otchłań zapomnienia. Ale mówię ci, nie ma ani jednego twojego słowa, którego bym nie usłyszał, ani jednej łzy, która by nie spadła, a ja bym jej nie złapał. Cisza to nie nieobecność, to tylko dźwięk wieczności kształtującej cię od wewnątrz. Kiedy wędrujesz przez pustynię, gdzie piasek zdaje się pochłaniać twoje kroki, wierzysz, że jesteś sam. Ale w ciszy idę z tobą, ukryty w przerwach między twoimi oddechami. Twoje niespokojne serce wyobraża sobie, że zwłoka oznacza pogardę i prawie rezygnujesz z modlitwy. Ale to właśnie w tej pustej przestrzeni, w tym nieodpowiedzianym echu, twoja dusza rośnie w siłę, niczym korzeń, który rośnie w ciemności, zanim przebije się przez ziemię w poszukiwaniu światła. Zostawiam cię w milczeniu, bo wiem, że twoja wiara musi dojrzeć. Gdybym mówił w każdej chwili, polegałbyś bardziej na moim głosie niż na mojej obecności. Gdybym zawsze szybko ci odpowiadał, traktowałbyś mnie jak wsparcie, a nie jak ojca. Uciszam cię, bo pragnę być kochany, a nie tylko poszukiwany dla własnych korzyści. W milczeniu widzę szczerość twojego serca, prawdziwy krzyk, który wydobywa się nie z ust, lecz z ducha. Ile razy wierzyłeś, że moja nieobecność była prawdziwa, podczas gdy w rzeczywistości byłem tuż obok, obserwując każdy twój oddech? To jak nauczyciel, który milczy podczas sprawdzianu, nie opuszcza sali, po prostu czeka, aż uczeń zademonstruje, czego się nauczył. Tak samo mam nadzieję, że twoja wiara przetrwa brak hałasu, że twoje oczy będą uniesione nawet w długą noc. Cisza to mój niewidzialny uścisk, okrywający twój ból zasłoną tajemnicy. Teraz tego nie rozumiesz, ale mówię ci, to w ciszy nauczysz się słyszeć mnie poza słowami, czuć mnie w delikatnym wietrze, w rytmie twojego oddechu, w spokoju, który nie ustaje nawet wtedy, gdy wszystko się wali.
Nie narzekaj na ciszę, ukochane dziecko, bo w niej kryje ziarna twojego zwycięstwa. To ziarna podlewane łzami, które jednak zakwitną pieśniami radości. Podczas gdy myślisz, że jestem daleko, ja już przygotowuję grunt, już poruszam niewidzialne elementy, już buduję ścieżki, których twoje oczy jeszcze nie dostrzegają. Nie lękaj się, bo cisza nie oznacza porzucenia. To jedynie przerwa między twoim wołaniem a spełnieniem obietnicy. Tak jak świt zawsze nadchodzi po najciemniejszej nocy, tak i moja odpowiedź nadejdzie, gdy będziesz gotowy ją przyjąć. Czekając, ucz się odpoczywać. Płacząc, ucz się ufać. Jestem Bogiem i nie zawiodę. Cisza jest tylko zasłoną, która zakrywa scenę cudu, aż nadejdzie właściwy moment, by ukazać go twoim oczom. Chcę, żebyś wiedział, że czekanie nie jest stratą czasu. To inwestycja w twoją wieczność. Każda sekunda, którą znosisz w ciszy, buduje twoją siłę. Zyskujesz wgląd, dostrzegasz szczegóły, które wcześniej ignorowałeś. Cisza jest szkołą, a ja jestem cierpliwym nauczycielem, który nigdy nie rezygnuje z nauczania. Możesz tego teraz nie rozumieć, ale pewnego dnia spojrzysz wstecz i zobaczysz, że to właśnie w tym czasie ciszy twoje serce najbardziej wzrosło. Zobaczysz, że twoje korzenie zapuściły głębiej, że twoja wiara stała się skałą, że twoja nadzieja stała się niezachwiana. I wtedy będziesz wdzięczny za każdą noc, kiedy myślałeś, że jesteś sam, a tak naprawdę niosłem cię w moich niewidzialnych ramionach. Synu, nie ukrywam się przed tobą, po prostu uczę cię widzieć dalej niż to, co dostrzegasz. Jeśli spojrzysz z wiarą, dostrzeżesz mnie nawet w ciszy. Jestem w powiewie wiatru, w cieple słońca, które wciąż ogrzewa twoją skórę, w pulsie życia, które wciąż w tobie trwa. Wszystko to jest moim głosem, wszystko to jest moją obecnością, która mówi do ciebie bez słów. Odpocznij, bo cisza nie jest końcem, a jedynie początkiem większej odpowiedzi. Nie martw się, gdy niebo wydaje się zamknięte, bo nawet cisza jest częścią mojej boskiej symfonii. I zapewniam cię, jeśli będziesz wytrwały, przekonasz się, że żadne czekanie nie jest daremne. Nie pozwól, by cisza zgasiła twoją wiarę, bo właśnie w ciszy twoja wiara okazuje się prawdziwa. Twoja nadzieja będzie jak lampa, która pozostanie zapalona, gdy wszystkie inne światła zgasną. A ja, który jestem wieczną światłością, nie pozwolę, by ten płomień zgasł.
Jestem tutaj, nawet gdy nie słyszysz. Jestem tutaj, nawet gdy nie widzisz i nigdy nie przestanę tu być. Cisza jest tylko cieniem mojego głosu, przygotowującego dla ciebie nowy świt. Więc, ukochany synu, naucz się mnie słyszeć poza słowami. Naucz się czuć mnie w ciszy, bo jestem bliżej niż sobie wyobrażasz. Wiem, co przechodzi przez twoją duszę, gdy czujesz się pozostawiony w ciemności. Wierzysz, że nawet ja odwróciłem się od ciebie, że nie ma wyjścia, że zostałeś zapomniany. Widzę, jak płaczesz w milczeniu, także nikt nie widzi walki, którą toczysz w środku. Twoje serce woła, ale twoje słowa milczą, bo już nie wiesz, czy ktoś słucha. Ale mówię ci, nawet w pustce, nawet gdy myślisz, że jesteś sam, ja pozostaję z tobą. Porzucenie, które odczuwasz, nie jest prawdziwe, to jedynie cień rzucany przez strach. Wróg próbuje cię przekonać, że zostałeś odrzucony, że twoje życie straciło wartość, że twoje modlitwy zaginęły w drodze do mnie, ale ja, twój wieczny ojciec, nigdy się nie odwróciłem. Chociaż wszyscy wokół cię opuścili, chociaż sama nadzieja cię opuściła, pozostaję przy tobie, czekając, aż dostrzeżesz ciepło mojej obecności pośród chłodu twojej pustyni. Rozumiem ból, który nosisz w piersi, bo widzę więcej niż to, co pokazujesz. Myślisz, że nikt nie rozumie ciężaru twoich dni, ale ja czuję każdy szczegół, każde gorzkie wspomnienie, każdą otwartą ranę, której czas nie zdołał uleczyć. Nie tylko obserwuję, ale i dzielę twój ból, jak ktoś, kto trzyma kogoś za rękę w środku burzy, nawet gdy ta osoba wierzy, że nikogo przy niej nie ma. Ludzkie porzucenie to rana, która głęboko rozdziera. Odeszli przyjaciele, złamane obietnice, ludzie, których kochałeś, a którzy nie zostali. Wszystko to zdaje się wrzeszczeć w twoim wnętrzu, że nie jesteś godzien miłości, że zawsze będziesz pozostawiony. Ale posłuchaj, nigdy cię nie opuszczę. Moje przymierze z tobą nie jest z ciała, nie jest z emocji, nie zależy od okoliczności. Jestem Bogiem, a moja miłość jest wieczna, niezniszczalna, nie podlega negocjacjom. Kiedy spojrzysz wstecz i zobaczysz tylko zamknięte drzwi i bolesne pożegnania, pomyśl, że nawet tam czuwałem nad tobą. Nie zdawałeś sobie z tego sprawy, ale uwolniłem cię od ścieżek, które zniszczyłyby twoją duszę. Oszczędziłem cię od więzów, które zdusiłyby twojego ducha. Chroniłem cię przed upadkami, których nie mógłbyś znieść. Porzucenie, które opłakujesz dziś, często było wyzwoleniem, które zrozumiesz jutro, ale nie ignoruję twoich łez. Gromadzę je jak cenny skarb, bo każdy z nich jest dowodem twojej kruchości, który spotyka się z moją siłą.
Nie jesteś porzucony, jesteś niesiony. W chwilach, gdy myślałeś, że idziesz sam, to ja cię podtrzymywałem. Każdy twój krok strzegły moje niewidzialne ręce. Myślisz, że o tobie zapomniano, ale ja mam twoje imię wyryte na dłoni. Myślisz, że twoja historia się skończyła, ale ja wciąż piszę o tobie nowe rozdziały. Wierzysz, że samotność jest twoim przeznaczeniem, ale ja przygotowuję cię na wieczne towarzystwo, na miłość, która nigdy nie przemija, na obecność, która nigdy się nie żegna. Synu, nie pozwól, by porzucenie stało się twoją tożsamością. To tylko stacja, nie twój dom. Ludzkie porzucenie nie definiuje tego, kim jesteś, ale ujawnia, kim jestem ja w twoim życiu. Tym, który pozostaje, gdy wszyscy inni odchodzą. Wołasz o odpowiedzi, a ja ci mówię, nawet w opuszczeniu nie straciłeś swojej wartości. Jesteś arcydziełem, drogocennym klejnotem, moim dziełem. Nie oceniaj siebie oczami tego, który odszedł, ale oczami tego, który nigdy nie odchodzi. Wiem, że to boli i nie umniejszam twojego bólu, ale pamiętaj, kiedy czujesz, że nikogo innego to nie obchodzi, to ja zawsze to robię. Kiedy czujesz, że nie ma już ramion, które mogłyby cię objąć, pamiętaj, że otulam cię w uścisku, który nigdy się nie kończy. Kiedy twoja dusza woła w samotności, pozwól mi być dźwiękiem, który odpowie w tobie: jestem tutaj. Porzucenie nie jest końcem, to jedynie przestrzeń, którą tworzę, abyś zrozumiał, że jestem wystarczający. Podczas gdy ty starasz się wypełnić pustkę ludzką obecnością, ja ofiarowuję ci pełnię mojej wieczności. Nic nie dorówna mojej miłości, nic nie dorówna mojej wierności. Nie płacz już jak ten, który odszedł, ale jak ten, który został odnaleziony. Bo twoje życie jest bezpieczne w moich rękach i nikt nie może ci go wyrwać. Jesteś mój, a ja jestem twój i to przymierze nie zostanie złamane. A teraz pytam cię, pośród tego bólu, który wciąż pulsuje w twojej piersi, czy czujesz, że do ciebie mówię? Wiem, że twoje oczy szukają widocznych znaków, jasnych odpowiedzi, konkretnych dowodów na to, że coś przez ciebie działam. Wiem, że twoja zmęczona dusza woła o dowody, o wyraźne cuda, o drzwi, które otwierają się przed wszystkimi. Ale pozwól mi wyjawić głęboką tajemnicę. Moja troska nie zawsze jest widoczna gołym okiem, ponieważ w niewidzialnym dzieją się największe dzieła. Podczas gdy ty płaczesz, ja działam. Podczas gdy ty wątpisz, ja porządkuję szczegóły, które odmienią twoją historię. Chroniłem cię przed wypadkami, których nigdy nie widziałeś. Uwolniłem cię od słów, które zraniłyby cię bardziej, niż mógłbyś znieść. Zablokowałem ścieżki, które wydawały się obiecujące, ale były pułapkami dla twojej duszy.
Umieściłem ludzi w twoim życiu tylko na chwilę i usunąłem ich, abyś nie został zniszczony. Niewidzialna opieka to cichy, ale potężny akt. To nie zaniedbanie, to strategia. To nie porzucenie, to ochrona. Kiedy spojrzysz wstecz, wciąż nie zdajesz sobie sprawy, ile razy byłeś zbawiony. Ale pewnego dnia, kiedy twoje duchowe oczy się otworzą, zobaczysz, że każde moje nie było tak dla czegoś o wiele większego. Każde opóźnienie było tarczą, każda cisza fundamentem, każdy ból przygotowaniem do przeznaczenia, którego nie potrafisz sobie wyobrazić. Wędruję z tobą po miejscach, o których istnieniu nawet nie wiesz. Jestem już w twoim jutrze, korygując niebezpieczne zakręty, gasząc pożary, zanim się rozpalą, odwracając burze, zanim do ciebie dotrą. To, co nazywasz zbiegiem okoliczności, jest moją ukrytą ręką. To, co nazywasz szczęściem, jest moją niewidzialną troską. To, co nazywasz opóźnieniem, jest moim idealnym wyczuciem czasu. Nie myśl, że twój krzyk ginie na wietrze. Każda twoja modlitwa buduje ścieżkę, którą podążam, by dotrzeć do ciebie z moją odpowiedzią. Nawet gdy jej nie widzisz, wysyłam anioły, by cię strzegły, wtchnę spokój w twoje serce w środku nocy. Dam siłę twoim zmęczonym nogom, abyś mógł iść dalej. Ukochane dziecko, niewidzialna troska jest najwspanialszym znakiem mojej miłości. Bo kochać to nie tylko reagować na to, co widać, ale działać, nawet nie zdając sobie sprawy, że tego potrzebujesz. Troszczę się o ciebie w szczegółach, w tym, co niewidzialne, w ukryciu. Troszczę się o ciebie w tłumie i w ciszy twojego pokoju. Troszczę się o ciebie teraz, ale troszczę się o ciebie również w przyszłości. Podczas gdy myślisz, że stoisz w miejscu, ja buduję nową ścieżkę. Podczas gdy myślisz, że nic się nie dzieje, wychowuję ludzi, którzy pomogą ci we właściwym czasie. Podczas gdy myślisz, że jestem daleko, jestem tak blisko, że nawet twój kolejny oddech jest w moich rękach. Każda twoja łza nawadnia glebę cudu. Każdą twoją cichą modlitwę zbieram jak nasiona wielkich plonów. Nic w tobie nie umyka mojej uwadze. Nic. Widzę twój ukryty ból, dostrzegam twój wymuszony uśmiech, rozumiem twoje głębokie zmęczenie. Nie zniechęcaj się. Niewidzialna opieka jest powolna dla ludzkich oczu, ale szybka dla oczu wieczności. Jesteś kształtowany, wzmacniany i dopracowywany. Każdy szczegół się liczy, każdy krok ma znaczenie. Nie opuszczę cię ani na sekundę. Jesteś kochany bardziej, niż możesz sobie wyobrazić. A ponieważ cię kocham, troszczę się o ciebie, nawet gdy nie rozumiesz. Ta niewidzialna troska jest dowodem na to, że moja miłość jest prawdziwa. To złota nić, która zszywa rozdarte części twojego życia.
To sieć, która chroni cię przed upadkiem, gdy myślisz, że nie ma już gruntu pod nogami. Kiedy wątpisz w moją opiekę, spójrz na drobiazgi. Oddech życia po przebudzeniu, chleb powszedni, ochronę, którą znajdujesz na swojej drodze, siłę, która wyłania się znikąd, spokój, który nawiedza cię bez powodu. To wszystko jestem ja. To wszystko jest moją niewidzialną opieką. Więc nie bój się. Nawet jeśli jeszcze tego nie widzisz, już działam. Nawet jeśli tego nie czujesz, już działam. Nawet jeśli tego nie rozumiesz, już się tym zajmuję. I dziękuję, że dotrwaliście aż do tego momentu. Jesteś bliżej odpowiedzi niż myślisz. Wiem, że już liczyłeś dni, miesiące, lata, a obietnica zdaje się być niczym więcej niż odległym wspomnieniem. Wiem, że twoja dusza, zmęczona czekaniem, czasami myśli o rezygnacji, jak ktoś, kto zostawia zapomniany list na dnie szuflady. Ale powiadam ci, żadne słowo, które wychodzi z moich ust, nie wróci puste. Jeśli obiecuję, dotrzymam. Jeśli przemówię, zrobię. Czas nie jest wrogiem obietnicy, jest glebą, w której zapuszcza ona głębokie korzenie. Obietnica, którą ci złożyłem, nie jest jak obietnice ludzkie, które łamią się na wietrze. Moje słowa są wieczne, a to, co napisałem o twoim życiu, nie może zostać wymazane. Wiem, że twoje oczy patrzą powoli, ale widzę dojrzewanie. Wiem, że twoje uszy wyczuwają ciszę, ale słyszę symfonię tego, co już jest przygotowywane. Nie myl czasu z zapomnieniem. Ja nigdy nie zapominam. Każdy szczegół, który ci obiecałem, pozostaje przede mną, niczym płomień, który nigdy nie gaśnie. Obietnica przetrwała próbę czasu, ponieważ została wykuta w wieczności, a wieczność nie zna opóźnień, zna tylko ten moment, w którym wszystko rozkwita. Tak jak ziarno potrzebuje zimy, by ujrzeć wiosnę, tak i ty musisz przejść przez kolejne pory roku, zanim doświadczysz spełnienia. Obietnica nie umarła. Ona po prostu spoczywa, czekając na właściwy czas. Zaufaj, bo zwłoka to nie śmierć, to ciąża. Synu, twoje łzy nie unieważniają obietnicy, one ją podlewają. Twoje zmęczenie jej nie wymazuje, ono tylko ujawnia, jak bardzo potrzebujesz we mnie odpocząć. Twoje lęki nie anulują tego, co zaplanowałem, one tylko uczą cię ufać ponad okolicznościami. Nie zrezygnuję z ciebie i nie zrezygnuję z tego, co ci obiecałem. Pamiętaj o Abrahamie, który miał nadzieję, gdy wszystko wydawało się niemożliwe, ale zobaczył spełnienie obietnicy pośród jałowości. Pamiętaj o Józefie, który zniósł więzienie i zdradę, zanim spełniło się jego marzenie. Pamiętaj o Dawidzie, który zniósł cierpienia, zanim zasiadł na tronie. Wszyscy oni nauczyli się, że obietnica trwa, ponieważ jest podtrzymywana przez moją wierność. Patrzysz na kalendarz i myślisz, minęło tyle czasu. Ale mówię ci, dla mnie jeden dzień to jak tysiąc lat, a tysiąc lat to jak jeden dzień. Nie polegaj na swoim własnym czasie. Ludzki zegar jest kruchy, ale mój czas jest idealny. Podczas gdy czekasz, przygotowuję cię. Podczas gdy wątpisz, wzmacniam twoje korzenie. Podczas gdy narzekasz, dopracowuję każdy szczegół, aby gdy obietnica nadejdzie, była nie tylko błogosławieństwem, ale wiecznym świadectwem. Nie pozwól, by zniechęcenie odebrało ci wizję. Nie pozwól, by czekanie przekonało cię, że nic nie nadejdzie. Obietnica jest żywa, pulsuje w niewidzialnym, czekając tylko na moment, w którym twoja wiara i mój cel się spotkają. Wiem, że czekanie boli, ale gwarantuję, kiedy to otrzymasz, zrozumiesz, że każda łza była warta zachodu. Kiedy tego doświadczysz, zrozumiesz, że to nie była zwłoka, a troska. Nie pracuję w pośpiechu, pracuję perfekcyjnie. Obietnica przetrwała próbę czasu, ponieważ jest podtrzymywana przez moją miłość, a moja miłość się nie zmienia, nie słabnie, nie zawodzi. Nawet jeśli się wahasz, pozostaję wierny. Nawet jeśli na chwilę się poddasz, nadal cię podnoszę. Nawet jeśli zwątpisz, nie odwołam tego, co obiecałem. Nie lękajcie się, obietnica jest aktualna. I nadejdzie dzień, gdy wasze usta będą pełne śmiechu, a język pieśni, a ci, którzy patrzą na was dzisiaj i nie rozumieją, powiedzą, Bóg uczynił dla niego wielkie rzeczy. Trwajcie niezłomni, bo obietnica nigdy się nie starzeje. Czas jej nie pochłania, ona tylko dojrzewa. A kiedy się spełni, zrozumiecie, że nie tylko otrzymaliście odpowiedź, ale i że w tym procesie zostaliście przemienieni. Jestem wierny i spełnię wszystko, co ci obiecałem. Wiem, że czekałeś na tę chwilę. Wiem, że twoje serce trzymało się moich słów, nawet gdy wszystko zdawało się przepaść na wietrze. Wiem, że trzymałeś się swojej wiary drżącymi rękami, ze łzami w oczach i nocami pełnymi pytań bez odpowiedzi. Ale teraz, ukochane dziecko, mówię ci, odpowiedź z nieba nie przepadła. Nadchodzi jak deszcz po suszy, jak światło po nocy, jak uścisk po opuszczeniu. Odpowiedź niebios nie przychodzi słabo, przychodzi w pełni. Nie przychodzi jak łatka, Przychodzi jak całkowite odnowienie. To nie tylko rozwiązanie twojego problemu, to odnowa dla twojej duszy. To znak mojej wierności twojej historii. Widziałem każdą łzę, która spadła i bez twojej wiedzy każda z nich podlewała ziemię cudu, który teraz rozkwita przed tobą. Przychodzę jak słońce, które wschodzi świt. Przychodzę jak wiatr, który rozwiewa pustynny kurz. Przychodzę jak pieśń, która budzi twoją uśpioną nadzieję. Bo jestem Bogiem, a moje odpowiedzi nie spóźniają się. Przychodzą dokładnie w chwili, gdy twoja wiara jednoczy się z moim celem. Kiedy najmniej się tego spodziewasz, kiedy myślisz, że to już koniec, wchodzę. Wchodzę przez drzwi, które wydawały się zamknięte. Wchodzę do domów, które wydawały się martwe. Wchodzę w sny, które pogrzebałeś. Wchodzę, bo nigdy nie przestałem być Bogiem. A kiedy wchodzę, wszystko się zmienia, wszystko się przestawia, wszystko rozświetla. Nie daj się zwieść, odpowiedź nieba nie oznacza, że nigdy więcej walk nie będzie, ale oznacza, że teraz będziesz wiedział, że jestem z tobą w każdej bitwie, że nawet gdy nadejdą nowe burze, nie będziesz już czuł się osierocony, bo doświadczysz rzeczywistości, że jestem Emmanuelem, Bogiem z tobą. Synu, wszystko, co dla ciebie przygotowałem, to nie tylko dar, to świadectwo. Aby, gdy twoje usta opowiedzą tę historię, inni zostali wzmocnieni, inni odnaleźli nadzieję, inni rozpoznali, że jestem wierny. Odpowiedź z nieba nie jest tylko dla ciebie, ale dla wszystkich, którzy ujrzą odbicie mojej chwały w twoim życiu. Zamienię twój wstyd w honor, zamienię twoją pustynię w ogród, zamienię twój ból w siłę. Odpowiedź niebios to nie mała zmiana, to zrządzenie losu. To niebo dotykające ziemi, to wieczność wkraczająca w twój czas. Kiedy odpowiedź nadejdzie, a nadejdzie, zrozumiesz, że to nie był przypadek, szczęście, ludzka zasługa. Będziesz wiedział, że to ja, bo tylko ja potrafiłem to zrobić w ten sposób. Tylko ja potrafiłem zgrać każdy szczegół. Tylko ja potrafiłem przemienić każdą łzę w śmiech, każde oczekiwanie w świadectwo. I podniesiecie ręce i powiecie, Pan to uczynił. A wasza dusza zaśpiewa nie dlatego, że coś otrzymała, ale dlatego, że rozpoznała, kim jestem. Odpowiedź nieba jest przede wszystkim objawieniem wam mnie samego. Dlatego nie lękajcie się już. Czas oczekiwania staje się czasem spełnienia. Cisza przemienia się w pieśń. Ból staje się wspomnieniem zwycięstwa. A to, co kiedyś było niemożliwe, staje się rzeczywistością. Mówię ci teraz tym samym głosem, który uciszał burzę. Zaufaj, bo to, co dla ciebie przygotowałem, jest wspanialsze niż prosiłeś, głębsze niż sobie wyobrażałeś, piękniejsze niż ci się śniło. Odpowiedź nieba to nie tylko chwila, to nowa era w twoim życiu. Zostań ze mną.
Bo nawet kiedy odpowiadam, nadal Cię uczę, prowadzę i kocham. Moja odpowiedź nie jest końcem drogi, lecz początkiem nowej podróży, w której będziemy się do siebie jeszcze bardziej zbliżać. Jestem wierny, spełniam, przybywam i jestem z Tobą. Oto odpowiedź nieba. Nie tylko cud, ale moja obecność w Tobie na zawsze. Potem podnieś oczy. Zobacz, poczuj, odbierz. Bo ja, Twój Bóg, mówię Ci. Nadszedł czas, aby niebo dotknęło Twojego życia w widoczny sposób. Ukochany synu, teraz, gdy wspólnie przeszliśmy przez każdy rozdział tego przesłania, chcę Ci powiedzieć coś jeszcze głębszego. Wszystko, co właśnie usłyszałeś, to nie tylko tekst, nie tylko poezja, nie tylko pocieszenie. To moje serce odsłonięte przed Twoim. To mój głos wzywający Twoją duszę bliżej mnie. Nie kazałem Ci czekać, by Cię ukarać. Kazałem Ci czekać, by Cię ukształtować. Nie pozwoliłem Ci odczuwać bólu, by Cię zniszczyć, ale by Cię wzmocnić. Nie pozwoliłem Ci iść w milczeniu, by Cię porzucić, ale by nauczyć Cię słyszeć dźwięk, który istnieje w Tobie, gdy wszyscy inni milczą. Czas podnieść wzrok. Nie patrz już na to, co straciłeś. Spójrz na to, co buduję. Nie patrz już na to, co przeminęło. Spójrz na to, co przynoszę. Nie patrz już na to, co się nie wydarzyło. Spójrz na to, co dopiero nadejdzie. Bo jestem wierny, jestem niezmienny, jestem ten sam wczoraj, dziś i na wieki. Znam Twoje imię, znam Twoje rany, słyszałem Twój krzyk. A teraz wyciągam rękę, która Cię unosi, tchnę życie w Twoje wyschnięte kości, wylewam oliwę na Twoje rany, rozpalam na nowo płomień, który prawie zgasł. Nie bój się już czekania, bo czekanie się skończyło. Nie bój się już porzucenia, bo jestem tutaj. Nie bój się już bólu, bo staje się on świadectwem. Nie bój się już niewidzialnego, bo jest dowodem mojej troski. Nie bój się już czasu, bo jestem ponad nim. Wzywam was do nowego czasu. Czasu, w którym wasza wiara będzie waszą siłą, nadzieja waszą tarczą, a wasza historia będzie latarnią dla innych. Czasu, w którym moja obecność będzie nie tylko odczuwalna, ale i przeżywana, dotykana i oddychana. A kiedy spojrzysz wstecz, zobaczysz, że każda sekunda tej podróży doprowadziła cię tutaj. Zobaczysz, że nic nie zostało zmarnowane, że wszystko zostało wykorzystane, że każdy szczegół był w moich rękach. A twoja dusza zaśpiewa, a twoje oczy zabłysną i będziesz wiedział, że warto było zaufać. Ukochane dziecko, jestem z tobą.
Zawsze byłem, zawsze będę. To moja obietnica i moje przymierze z tobą. Nie wątp już dłużej. Niebo już odpowiedziało, a ja jestem tutaj, teraz i mówię do ciebie, weź głęboki oddech, poczuj moją obecność, chodź ze mną, bo wszystko, na co miałeś nadzieję, o czym marzyłeś i w co wierzyłeś, nie kończy się tutaj. To dopiero początek nowej historii.